Cześć, witajcie z tej strony Grześ Games, a w tym odcinku to jest mały poradnik o, ty o tytule, jak widzicie pod nazwą filmem, czyli yy, jak zrobić, żeby był trzy naczepy, czy trzy lokomotywy, trzy fir firanki, trzy furgony, czy inne, in, inne tam wynalazki, co widzicie na TruckersMP, którzy mają na przykład trzy naczepy. I jak to zrobić? Bardzo proste, więc do dzieła. Yy, najpierw potrzebujecie moda. Mod, który znajdziecie sobie w Eurotrucku. Oczywiście wchodzicie najpierw na singla. Ja mam taki program, więc wy tego pewnie programu nie macie, albo znacie, tylko już nie wchodzicie na ten program. Ja zawsze przez niego wchodzę, więc nieważne. Ważne, że wchodzicie, który macie profil do TruckersMP. Oczywiście nie macie żadnych modów na tym tutaj, bo inaczej mody nie działają, nie? Co wiecie o tym. Prawdopodobnie ta Scania działa, ale to nie wiem. Yy, ja wam zaraz powiem, jak to się nazywa, tylko muszę sobie przypomnieć. Tribble, dobra. Wchodzicie sobie do, do Steam sklep. Wpisujecie sobie. Yy, będziecie linka mieć do, pod opisem, więc nie będziecie musieli wpisywać. Yy, Tribble. Tak znajdzie mi? Nie, nie znajdzie mi. Yy, podłoga B. Nazwa ma być. I O, Z. Dobra. No i takie coś powinniście mieć. O, takie coś. I to pierwsze. Te trzy, te trzy naczepy. Oczywiście jak to zrobić? Yy, na przykład macie takie coś, czyli zasubskrybuj, dodaj do kolekcji, zaznaczacie na mody i okej. Powinniście mieć tutaj zaznaczone. I wychodzicie sobie stąd. I szukacie sobie tego triple. Yy. I macie, zaznaczacie sobie, zatwierdź zmiany. Yy, wchodzicie sobie do gry. Myszka mi się pojawiła nagle. Nie wiem, jak ją usunąć, ale dobra, nieważne, nie wiem, czy wy to widzicie, czy nie. Oczywiście, jak to się prezentuje, macie przerywniki.
Third things third, send a prayer to the ones up above. All the hate that you've heard has turned your spirit to a dove. Oh, ooh, your spirit up above. Oh, ooh. Pain, you made me, you made me a
No dobra. Yy... Oczywiście wszystko prądzi, naprawdę wszystko działa. Nie ma żadnego problemu. No tylko jest taki problem, że możecie... No po prostu trzeba uważać, żeby o nic nie zahaczyć, bo naprawdę jest długi ten zestaw. Sami widzicie. Więc, ale działa i bana za to nie dostaniecie, więc nie musicie się o to martwić. Jeździłem tym przez o, dobre, dobre godziny. Jeszcze nie ja jeździłem, jeszcze jeździł Q i Staś. Jak ktoś zna na Discordzie, to wie, o kim mówię. Ale jak ktoś nie zna, to może poznać. Zapraszam serdecznie na Discorda oraz Facebooka, na grupę naszą wspólną. I wam już teraz mówię to, tutaj mamy deale, znaczy wchodzimy sobie. Wchodzicie sobie na ostatnią zakładkę i mamy tutaj albo do wyboru takie coś, albo takie coś, różne tam rzeczy. Oczywiście trzeba mieć dużo hajsu, to wiadomo. Postać. Prawdopodobnie już mam przygotowaną, kupujecie sobie na przykład takie coś. No nie, malowanie sobie zmie-, zmierza, zmieniacie jakie chcecie, to tam nie problem. To ja sobie wezmę czerwony. Teraz o, elegancko. Na przykład i zakup próbujemy sobie do Gdańska. Tak. I zarządzaj naczepami. Widzicie sami, mamy użyj. Tak. Została to podłączona. Czekamy przez chwilę, nam się załaduje. Zapisujecie grę. Wchodzicie na TruckersMP. To zaraz widzimy się w TruckersMP. A i również działa to na promocie oczywiście. Wchodzicie sobie na TruckersMP. Oczywiście z tym modem, który macie tutaj modyfikacji. Czekacie sobie po prostu start i czekacie na tym profilu, którym zaznaczyliście sobie tego moda. Oczywiście na sto procent będzie wam działać, więc to nie jest problem. Tym, więc czekamy sobie, bo nam pięknie się załaduje. Elegancko. A my czekamy przez chwilę, jak to wiadomo, czekać trzeba.
Dobra, jesteśmy z powrotem. Eee, e, tak to wygląda, że chodzimy sobie w, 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 w chwilę, że może nie, za zarządzanie naczepami i mamy duble. Mamy użyj, tak, co jazda i jedziemy z tematem. Jak widzicie, działa na trochę macie. Działa, działa. No, to nie widzieliście na przerywnikach, ale teraz wam pokazuję, że działa. A jeździć bana za to. Jak z ładunkami, bo pewnie mało ludzi to pokazuje. No ja to lubię przeciągać, więc wiadomo. Tak to z ładunkami, to normalne. No. Zbyt nie lubię jeździć z dupla, ale powiem wam, jest tak stabilne, że ciężko się z nim wrócić. Próbowałem na każdy sposób zakręty brać, ale jednak kurde, wiecie, jak już chcesz się wywrócić, to się wywrócisz. Ale jak chcesz na siłę, to się nie wywróci. Tak, to jest właśnie. Eee, dobra, smar grawitowy dwanaście ton. I na przykład weźmiemy sobie z Gdańska do Gdańska.
Jedź bezpiecznie.
Jakby chcecie zobaczyć, czy to działa, to na pewno działa. Oczywiście. A dobra, kierownica mi się nie...
Skręć w lewo.
No dlatego właśnie mówiłem, uważajcie. Działa na sto procent. To pięknie, co mamy z tego? Gdzie? Działa. I mamy ten sam ładunek dwanaście ton i taki ładunek weźmiemy. To się nie zmienia nic. Tego nie przejmuję. Więc jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Pamiętajcie o łapeczce, o dzwonku, na Facebooku i Discordzie. I linku w opisie, zdążę przedłużać już. Nie, nie będę przedłużał. Tak tylko do zdjęcia postanę i tyle. O. Elegancko. No i to tyle, no i nara. Nara. Naura.